Pozdrowienia z trójstyku granic Białoruś, Ukraina, Polska. Białoruś, oczywiście na motorku, tu jest sam trójstyk. Kufry z dziełem zostały w domku, jazda tutaj terenowa. Tam za tym płotem Ukraina, tutaj Białoruś, a tutaj Polska. Trójstyk. Zresztą chyba pisze o rzeka Bug i trójstyk. Na styku granic. Kamer tu masa. Big Brother.